Lubię tu przyjeżdżać.
Bukowa.com to centrum biznesu. Miejsce wyjątkowe. Przeznaczone dla firm specjalizujących się w szeroko rozumianej obsłudze przedsiębiorstw. Bukowa.com oferuje wynajem różnej wielkości pomieszczeń biurowych.
Śniadanie, lunch, a może pyszna kawa. Aneks kuchenny jest dostępny dla każdej z firm. Komfortowe biura to atut tego miejsca.
Do dyspozycji w zmodernizowanych, parterowych budynkach o wysokim standardzie, usytuowanych wśród zieleni, przygotowane jest 1500 m2 powierzchni użytkowej. Oprócz toalet na wysokim poziomie są jadalnie, sala szkoleniowa, użytkowe patio i taras z pięknym ogrodem. Poza walorami estetycznymi obiekt posiada pełne i nowoczesne systemy, klimatyzację, internet, wewnętrzną sieć komputerowo-telefoniczną, systemy zabezpieczeń alarmowych i pożarowych, sieć audio oraz wentylację pomieszczeń.
Lubię pracować wśród zieleni. Tutaj negocjuję i podpisuję umowy z moimi klientami. Prawda, że oryginalnie?
Są tu doskonałe warunki do organizowania imprez promocyjnych i motywacyjnych. Nieruchomość jest ogrodzona i chroniona oraz wyposażona w obszerne parkingi. Na terenie nieruchomości znajdują się place przeznaczone do wykorzystania komercyjnego, np. na ekspozycję, centrum ogrodnicze oraz komis samochodowy.
Nie trzeba wielu formalności, żeby rozpocząć swoją przygodę z Bukowa.com.
Obiekt posiada dobrą lokalizację i jest oznakowany w sposób umożliwiający łatwy dojazd z różnych rejonów Torunia.
Rozwij swoją firmę z Bukowa.com.